Pogoda sprzyja, więc miłośnicy lasu tłumnie ruszyli na poszukiwanie swoich ulubionych skarbów natury. Uzbrojeni po zęby nie tylko w nożyk i koszyk czy wiaderko, ale coraz częściej w mobilne atlasy grzybów. Jak podkreślają specjaliści, każdy sposób, aby dbać o swoje bezpieczeństwo podczas grzybowych podbojów, jest dobry.
Radziłbym, żeby wybierać grzyby te, które mają rurki, czyli taką gąbeczkę. Ponieważ wśród nich nie ma gatunków śmiertelnie trujących. Zdarzają się niejadalne i też są nawet takie lekko trujące, ale na pewno nie skończy się to tragicznie. Warto zaopatrzyć się w atlas grzybów i porównywać swoje okazy właśnie z atlasem.
Z pomocą grzybiarzom amatorom przychodzą stacje sanitarno-epidemiologiczne w całym kraju. Zatem jeśli mamy wątpliwość, czy grzyb jest jadalny, zapytajmy ekspertów.
Zapraszamy do inspekcji sanitarnej w każdej stacji w Polsce, jak również u nas tutaj w Koninie. W Koninie w dwóch punktach udzielamy porad grzybowych. Na ulicy Stanisława Staszica 16 w Starym Koninie oraz na ulicy Noskowskiego 4. Porad grzybowych udzielamy od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 14.
Czasem warto poświęcić nieco czasu, aby w sztuce wyboru najlepszych grzybów nieco się dokształcić. Dwór Skrzynki w gminie Stęszew 19 października zaprasza na specjalne warsztaty dla grzybiarzy.
Na tych warsztatach opowiemy Państwu o tym, jak zajmować się grzybami w kuchni. Od momentu, kiedy przyniesiemy je z lasu, a właściwie nawet wcześniej, czyli jakie grzyby warto z tego lasu przynieść, potem co z nimi zrobić w kuchni, w jaki sposób się z nimi obchodzić i jak przygotować je w sposób tradycyjny, zdrowy i bezpieczny.
Toksykolodzy zwracają uwagę, że objawów zatrucia nigdy nie wolno lekceważyć.
Niepokojącym jest zawsze to, kiedy one się pojawią. Jeżeli one pojawią się godzinę, dwie po zjedzeniu potrawy grzybowej, nie są tak niebezpieczne jak te, które pojawiają się z dużym odroczeniem w czasie. W przypadku muchomora sromotnikowego na przykład to odroczenie to nawet 10, a niekiedy i więcej godzin.
W takich sytuacjach szybka reakcja może uratować zdrowie, a nawet życie.
Jedliśmy grzyby ze znanego źródła, koncesjonowanego, a objawy pojawiły się stosunkowo wcześnie. Musimy obserwować siebie i nie ma takiego dużego niepokoju związanego z utratą zdrowia, czy tym bardziej życia. Natomiast jeżeli otrzymaliśmy grzyby, a objawy pojawiają się późno, są bardzo intensywne, to istotnie nie powinniśmy odraczać decyzji zgłoszenia się do lekarza, gdyż objawy te same z siebie nie ustąpią. Najbardziej niepokojące zawsze jest sytuacja, kiedy wymiotujemy, nie możemy uzupełnić płynów dożylnie, wtedy tym bardziej koniecznie zgłośmy się do lekarza, do szpitala, do oddziału ratunkowego.
Na szczęście liczba osób, które zatruły się grzybami, z roku na rok spada. Według danych Państwowego Zakładu Higieny w 2022 roku w Polsce były 22 zatrucia grzybami, a w ubiegłym roku 13.